Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w grze Princess Cash Register Free. Jest to darmowa wersja pewnie Princess Cash Register, czy Register, czyli jakaś tam będziemy, słuchajcie, zobaczymy, zagrajmy za darmo. I co my tu mamy? Mamy jakąś kartę, czyli ID to jest pewnie coś takiego jak dowód osobisty. Tu mamy gold card, słuchajcie. Credit card 00. Dobra, clear. Ja nie wiem, o co chodzi. Wow, czemu tu mamy tyle? Weźmy sobie pieniądze. Mamy dźwięki, let's go shop.
Let's go shopping.
Kupimy sobie. No ciekawe. Drag items you want to buy into shop. Co kupujemy w sklepie? Co byście chcieli kupić w sklepiku? To zróbmy tak, słuchajcie, nie potrzebuję tu kamery w sumie naszej. Drag items you want to buy into shopping bag. Chodźmy, please buy the full version to go checkout. Aha. Czyli jest to wersja darmowa. Mówię, free play. Mamy itemy, czyli przedmioty, które byśmy chcieli kupić na przykład. 10,50. Kupiliśmy sobie ten <laughs> przedmiot. Ciekawa gierka, powiem szczerze. No, taka średnia. Jest to wersja darmowa, czyli wersja, gdzie nie musimy płacić za nic i dlatego jest taka uboga troszkę. Weźmy tu, przeliczmy. Dobra, zapłaćmy kartą. Patrzcie, weźmiemy sobie pieniądze do portfela. Weźmy jakieś, nie wiem, może to. Dajmy nasz portfel z jedynkami, 1 dolarów. <laughs> Ciekawa, ciekawa wersja gierki. No, powiem szczerze, że jakoś ona do mnie nie przemawia, ta gra. Być może do was ona przemówi. U mnie to tak średnio, powiem szczerze. Co my tu mamy jeszcze? Weźmy sobie takie rzeczy.
Da się to zeskanować? 61, ok, możemy z portfela. Ok, kupiliśmy to. Dajemy do torebki. Jeszcze raz kredytowa karta. Pamiętajcie, że no to zakupy to nie jest takie fajne, jakby się wydawało, bo pieniądze pierwsze trzeba zarobić.
Come again. Thank you. Price check. Good choice. Let's go shopping.
Welcome, czyli tutaj na przykład jakieś inne rzeczy. O, jakieś tutaj mamy torebki. Kupmy, idziemy na zakupy. Święta są, to trzeba wyposażyć się. Bo na święta kupić, prawda, wszystkim. Dodaj do buta, dodaj, dodaj. Wszystko drogie, słuchajcie. 160 dolarów na nasze to jest prawie 600 złotych, moi drodzy, ponad. No to ładnie, ale zakupy drogie, ktoś się będzie cieszył w te święta z takich zakupów. Ale cóż, co zrobić? Takie to jest. Dobrze. I co teraz? Słuchajcie, teraz musimy zapłacić pieniążkami? Nie, kartą. Okej. Tutaj dolar. No znaczy reszty nie powinniśmy oddawać, jak kartą ktoś zapłacił, więc tak średnio, <laughs> ale niech będzie. Słuchajcie. Dobra. Co my tu mamy dalej? Jakie tu jeszcze są przedmioty? Słuchajcie, co możemy tu kupić? Jejku. Może takie te kupimy tutaj ubranka. 70 dolarów. 51. I dodajemy teraz kolejny przedmiot. Za 70. Dodajemy kolejny. Zobaczmy, ile wychodzi. 263 dolary 97 centów. Ładnie. To jest bardzo drogo. Może będziemy to zamieniać na polskie. Po prostu to jest 263 zł i 97 zł. To chyba nie jest tak drogo jak na cztery takie ładne suknie. Chyba suknie, tak? Jakieś suknie. Dobra. Możemy tutaj kredytową kartą zapłacić. Tak, zatwierdzone. Możemy wziąć, słuchajcie, do sklepu sobie te, zapakujemy sobie te ubranka. Nam zapakuje pani pewnie. No i fajnie. Idziemy dalej. Zobaczmy, co my tu mamy.
Tu jest coś takiego. Tutaj mamy kolejne sukienki, więc może je kupmy znowu. 70. Te są już troszkę tańsze. Dwa razy policzyłem, słuchajcie. Clear, clear. Dwa razy mi się to policzyło, czyli mamy tak. 30, 40 zł dodać 70. Sobie odstawimy. Dodać 42. Dodać 53. 207 zł 69 groszy. A więc nie jest tak źle. No to bierzemy kartę. Ok, czyli się, zatwierdzone. No tylko, że wydawanie pieniędzy wydaje się łatwe, natomiast zarobienie tych pieniędzy jest już o wiele trudniejsze i tutaj u nas w naszym pięknym kraju będziemy musieli długo pracować, albo jeżeli się będziecie dobrze uczyli, to na pewno znajdziecie jakąś lepszą pracę. To zakład. No dobrze, co teraz? Słuchajcie, spakujmy sobie. Pakujmy sobie te przedmioty, te ubrania i weźmy może dzisiaj teraz coś na głowę, coś takiego. Słuchajcie, diademy. Sprawdźmy, ile ten diadem. 28 zł 75 groszy. Sprawdźmy na... Oj, clear, clear, bo mi się dwa razy kliknęło. Ok. 30, ten jest droższy. Dobra, zróbmy tak. 40, no to ładnie. Same drogie takie wybieram. Ten 26 to nie jest już tak dużo. 124 zł 93 grosze. No to karta. Ok.
Thank you.
Thank you. Tutaj dodajemy, prawda, te dźwięki i pakujemy. Super. Że tutaj się z tymi pieniążkami z portfela nie da zapłacić. Mamy jakieś torebeczki, więc może weźmiemy z torebki jeszcze. Tu kupimy. Tu mamy pierwszą. 25 zł. To nie tak drogo. Torebki takie lepsze są droższe i to o wiele. Ten 40. 45, no proszę. 5. 24. 171 zł 58 groszy. No to ładnie, słuchajcie.
Dobrze, to my kartą musimy zapłacić. O, została zatwierdzona. Dajemy sobie je tu. No i coś jeszcze możemy kupić. Zobaczmy, co tutaj się nam przyda. Buty mamy. Że tutaj zestaw jakiś, słuchajcie, tutaj może takich kosmetyków. Trochę ich jest, więc 20 zł jedna, 13,49 i 15,69, co nam daje 49,18. No to zapłaćmy tą kartą. Ok, możemy je sobie elegancko spakować. Oj, coś mi tu to... O, super. I tutaj thank you, come and again, żeby tutaj przyjść znowu.
Come again. Thank you. Come again.
Dobrze, moi drodzy, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.